Dostałam wyniki moich badań genetycznych i chciałabym pokazać Wam te wyniki, dlatego że kiedy patrzę się na moje geny, wynika z nich, że jestem osobą otyłą, mam cukrzycę typu drugiego, mam różne infekcje, zapalenia, przeziębienia i wiele innych dolegliwości. I kiedyś uważano, pamiętacie, jak kiedyś szło się do lekarza i lekarz mówił, jest pan chory na to i na to, a pacjent mówi, no ale panie doktorze, ale dlaczego? A lekarz mówił, sprawy genetyczne. I kiedyś uważano, że to, co jest zapisane w naszych genach, jest wyrokiem. Niektórzy ludzie przychodzą na świat z lepszym zestawem genów, mają więcej szczęścia. Inni przychodzą na świat z gorszym zestawem genów, mają pecha, będą chorować. A dzisiaj uważa się inaczej. I dlatego oprócz tego, że dostałam wyniki moich badań genetycznych, na które czekałam kilka tygodni, to jeszcze potem z tej samej próbki następnych kilka tygodni czekałam na wyniki badań epigenetycznych. Epigenetyka to jest nowa nauka. Epi oznacza ponad, czyli epigenetyka jest czymś, co kontroluje genetykę. Albo mówiąc inaczej, epigenetyka to jest to, co kontroluje geny. Dlatego, że geny, teraz już wiadomo, są ciasno spakowanymi paczkami informacji, obwiązanymi sznurkiem. Przenośnie oczywiście. I one są i czekają na sygnał do przebudzenia się. Ale są w uśpieniu tak jak kiełki pod ziemią. I jeżeli taki kiełek, który jest pod ziemią, dostanie wodę, dostanie ciepło, to zacznie rosnąć. I z genami jest tak samo. Nie jesteśmy skazani na to, co mamy w genach, bo tak jak mówię, ja mam gen otyłości, mam gen cukrzycy, mam gen infekcji i wiele innych niezbyt dobrych genów. <laughs> Mam też fajne geny, no ale mam też takich kilka genów kłopotliwych, które oznaczałyby, że dzisiaj byłabym zupełnie innym człowiekiem, gdyby nie to, jaki prowadzę tryb życia. Dlatego, że epigenetyka, czyli to, co jest ponad genetyką, to jest nauka o tym, w jaki sposób środowisko, czyli środowisko, w którym znajduje się komórka, czyli wnętrze mojego organizmu oraz mój organizm wobec świata zewnętrznego. Czyli tym środowiskiem zewnętrznym komórki jest zarówno wnętrze mojego organizmu, jak i to, co dzieje się poza moim ciałem, dlatego że to, co dzieje się poza moim ciałem, ma wpływ na to, co dzieje się w moim organizmie, a to, co dzieje się w organizmie, ma wpływ na to, które geny zostają uruchomione i odczytane. Czyli na przykład są takie rzeczy, na które nie mam wpływu, epigenetyczne, na przykład pestycydy w żywności, które mogą wywołać taki stan w organizmie, który uruchomi ekspresję genów, które mogą wywołać różne choroby. Albo na przykład nie mam wpływu na to, jaka jest jakość powietrza, którym oddycham, albo jakość wody, którą piję. Ale jest mnóstwo rzeczy, na które mam wpływ, które są całkowicie, totalnie w mojej mocy i ode mnie tylko zależy, które z tych rzeczy wybieram. Jedna z najgorszych rzeczy, które można zrobić, to jest palenie papierosów. Dlatego, że palenie papierosów sprawia, że w organizmie powstaje taki stan, który uruchamia geny prowadzące do różnych chorób. Jedzenie cukru, jedzenie żywności wysoko przetworzonej, gotowych dań różnych z supermarketu czy ze sklepu, brak aktywności fizycznej, brak wysypiania się, życie w przedłużającym się stresie. To są wszystko tak zwane czynniki epigenetyczne, czyli to jest to, co wiąże się z moim trybem życia i co ma wpływ na ekspresję genów, czyli na to, które z tych paczek informacji zostają wyciągnięte, uruchomione, odczytane, przekazują sygnał dalej do mojego organizmu i zaczynają rozwijać się choroby. Czyli to, co można zrobić, bo wiadomo, już nie wiem, czy powiedziałam, że 20% mojego zdrowia, długowieczności, wyglądu, wszystkiego, 20% to są geny, 80% zależy ode mnie. Czyli wysypiam się, codziennie uprawiam jakąś formę sportu, zdrowo się odżywiam, nie palę papierosów, nie piję alkoholu. Zdrowo się odżywiam, to znaczy nie jem niczego, co jest przetworzone fabrycznie, tylko kupuję naturalne produkty. Staram się kupować organiczne produkty, dlatego że wtedy wiem, że one są wolne od pestycydów i z nich przyrządzam jakieś proste dania. I dzięki temu, mimo tego, że mam gen otyłości, nie jestem otyła. Mimo tego, że mam gen cukrzycy, nie mam cukrzycy. I mimo tego, że mam gen skłonności do infekcji, praktycznie nigdy nie choruję. Więc chciałam Wam powiedzieć, że każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inny zestaw genów, ale te wszystkie 80% tego, co mamy w genach, mamy pod swoim małym palcem. Dlatego, że w 80% To, które geny zostaną w nas uruchomione, jaki będzie stan organizmu, samopoczucie, zdrowie, długowieczność, w 80% zależy ode mnie. I ja myślę, że to jest absolutnie fantastyczne i tym bardziej mam ochotę działać dalej na rzecz swojego zdrowia. I kiedy czytałam te wyniki badań epigenetycznych, to <laughs> tam było napisane: to, co robisz, rób tak dalej. Prowadzisz zdrowy tryb życia, co wskazują wyniki tych badań epigenetycznych, kiedy porównaliśmy to, jakie masz geny oraz to, w jakim stanie jest dzisiaj Twój organizm, to znaczy, że swoim stylem życia doprowadziłaś do tego, że jesteś zdrowa, mimo że genetycznie masz skłonności do tego, żeby raczej zdrowa nie być. Więc z całego serca życzę Wam wytrwałości, szacunku dla samego siebie. To nie jest wcale trudne ani skomplikowane, to nie jest ograniczanie się w żaden sposób, a wprost przeciwnie. To jest działanie na rzecz mojego zdrowia i mojej długowieczności, na rzecz mojej przyszłości. Warto to robić.